Where am I? O kurwa. Dobra, tu po lewej jest łazienka. Czy ja chcę kurwa do łazienki wchodzić? Początek jest trochę bedga, no właśnie, ale to może to i dobrze, wiesz, bo nie będzie przynajmniej zbyt intensywnie jakiś alkohol chyba podniosłem. Kibel. Halo? Gdzie to kurwa puka? Ktoś mnie puka, a nie wiem gdzie. Kurwa, dziwny ten dźwięk, taki zbugowany. Nie będzie zbyt intensywnie. Mhm. Kappa. Ja pierdolę, resów dzisiaj jest wysoko, widzę. No i co ja mam tu zrobić, kurwa? Nie ma innego wyjścia. Nie, ja nie chcę wracać. Oj, nie, nie. Zamknąłem. Dziękuję, do widzenia. Nie wracam na dół, nie ma chuja. Ja wychodzę tędy. Kurwa. Open this door. Hello. Kurwa. <laughs> Muszę. Mam szczypce, to mogę komuś zajebać nimi? Czy nie mogę? Tak. O ci chuju złoty. No to zajebiście, jak muszę wrócić. Ja wchodziłem po tych schodach? To kurwa za dźwięki są. Kurwa. Ja wyłączę chyba ten sound alert, kurwa, na tą grę, nie? Pierdol się. Kurwa. No pierdol się. You fucking bitch.
Mia, wait! Wait!
Co jest, kurwa?
I can hear her. I can feel her clawing her way back Inside of me. Get out! Leave me alone! I've been bad. I deserve this.
The fuck are you, Mia?
Dobra, masz tą maczetę, weź jej łeb upierdol po prostu. Bo mogę przez nią przejść. Chodzę jej po głowie normalnie tego. Nieważne. Dobra, i co teraz? No bo ona tu... Aha. Co? Skąd ona kurwa tą maczetę wzięła? Dobra, chodź kurwa, chodź. No chodź kurwa, solówę robimy. No, no chodź kurwa.
I'm dead, Ethan! I could never leave!
No chodź kurwa. O ty suko. Kurwa. No. No jak ona mnie... Przecież kurwa zajebałem jej... No kurwa. No. Wypierdalaj. No właśnie zajebałeś swoją żonę, stary. Nie żeby coś, kurwa. Nie mam już apteczki, wiem. Kurwa. Ten aplauz. Czekaj, bo tu można coś przeszukać, to ja przeszukam. Gdzieś zajebał. No widzisz, no zdarza się, kurwa, no. Nigdy nie wiesz, kto się człowieku przepoczwarzy. No, coś czuję, że jak odbiorę ten telefon, to ona zniknie stamtąd nagle, nie? Halo? Halo?
You really shouldn't have come here.
Who's this? And what the fuck is going on?
My name's Zoe. There should be a way out through the attic.
Attic.
Go there.
Hmm?
Now.
A jak ja mam tam iść, skoro... Aha. A jej już nie ma, ale siekiera jest. No to tyle dobrze. Czy strych, tak? No dobra. A nie mogę tędy skąd przyszedłem, kurwa? Tylko na strych muszę iść? I co, teraz to będzie działać nagle? No właśnie. Oczywiście, że nie będzie. A, idziemy do Matisonka na strych. Mogę zapisać, więc zróbmy to. Ale co ja mam tu kurwa zrobić?
Skoro to nie działa. A, chyba że ja muszę tą. No dobra, no ale przecież ja tu wszystko przeszukałem, tu nie było. Ale mam szczypce do tego, nie? Żeby to otworzyć. Tu nikogo nie ma. Daj tymi kurwa szczypcami, otwieraj tą szafę! O, bezpiecznik. No i dobra, zajebiście. Jak kurwa? Przecież... A chuj, nieważne. Ona poszła na górę, prawda? Na strych poszła, prawda? Czy tu mi wyskoczy? A tu jej nie ma. Mam coś tutaj zrobić? Nie, wracamy. Tylko ja nie mam HP, kurwa, to... Dobra. A!
It's okay. It's okay. It's me. You know you didn't mean to hurt me. But you shouldn't have done that!
Aha.
It fucking hurts!
Aha. Co? Co?
Now, let's see what you feel.
Jak ja mam to... Ja pierdolę.
It's my job. Must contain the outbreak. Gonna quit. I promise. Must burn it all down.
Przecież bym się wykrwawił bez tej ręki. I co ja mam teraz z tym zrobić? Gazówkę jakąś dawaj. No co ja mam z tym kurwa zrobić teraz?
No i krew mi przestała lecieć w ogóle. By the way. Kurwa! Ja pierdolę, ja dzisiaj zawału dostanę z tymi powiadomieniami. Kurwa! O, ci chuju złoty, dziękuję, Przemo. O. Zawał jak 150. No dobra, ale co ja mam kurwa z tą ręką zrobić? Wy mi powiedzcie, bo ja nie wiem, nie? Że ona w ogóle nie krwawi, to jest najlepsze, nie? O, no i chuj, już mnie nie boli w ogóle. Tak chciałem powiedzieć, już mnie nie boli. To już jest okej, już jest w porządku. Powinienem tu, może ja tu zapiszę, co? Tak, wiesz, w razie W. Co? Tak? No, asekuracyjnie. Dobra, na strych. Czy ja mam dalej tą siekierę? Mam. A jak ja mam ją wyciągać, przepraszam? Aj, aha, od 1 do 4. Kurwa, bez tej jednej ręki będzie ciężko, nie? Aha, a tu jest jakieś pomieszczenie, które jest zamknięte. Dobra, to idziemy tu. Może tu będzie jakiś medykament. Amunicja, broń, o właśnie, no! No i dobra.
Fine.
No i byście, kikuta sobie oblałem. Można iść napierdalać. No teraz się zacznie. Cyrki! Ja pierdolę! O ale... Celowanie jest źle zrobione. Jezus, dziękuję Przemo za 10, ale ja umieram, kurwa, dzisiaj ze strachu, nie? Ja pierdolę, ja myślę, że ta gra jest naprawdę prostsza. O kurwa. Czułość celowania dam tak jak na tym. O kurwa. O. No teraz trochę chyba za bardzo nawet. Jo jebę. Teraz będzie git? Tak, teraz jest git, dobra, idziemy. Kikutem otwieram. Co? A to ja nie widziałem, to już patrzę. No ciężko, żebym widział, powiem ci, jak się tyle rzeczy tu dzieje. No. Kurwa, dobra, czekajcie. Paczka z ammo, przyda się.
O kurwa. Jakie to kurwa głośne było! O ja pierdolę! O kurwa! O kurwa, ale się wystraszyłem, ja pierdolę. O kurwa. Uuu. O ja pierdolę, aż podskoczyłem. O kurwa, ale akurat... O. Czemu te drzwi się kurwa zamykają? Ja się nie mogę skupić teraz na grze, nie? Mam 32 ammo, dobra, to jest git. Mhm. Co do góry? Ale mnie ktoś zaraz za nogi wyciągnie jak nic, kurwa. Co jest, kurwa?
I don't need your pity.
<laughs> Kurwa, ten Titanic Flute.
I have to this.
Ała. Poczekajcie, nie, ja tego Titanic Fluta muszę ściszyć. Ała. Moje uszy. Moje uszy, kurwa. Cześć. Ale mi uszy wypierdoliło. O mój Boże. No nie, no nie aż na tyle, bo u was to było słychać normalnie, a u mnie kurwa uszy wypierdoliło. Ała. Ała. A w sumie ten Titanic. O kurwa. Ja pierdolę, nie trafiłem. Zajebiście. Dobra. Kurwa.
They're relying on me.
O. Czy ona zginie dzisiaj, czy...
Everyone is relying on me. Everyone!
O kurwa. No trzeba umieć trafić jeszcze. Co? Jak ona mi zajeba? Pada, czy nie?
Love you.
Ja bym tą piłę jej zabrał najchętniej. Mogę sobie... No i co ja mam teraz zrobić? Bo przecież tu nie wskoczę. A na spacji jest w ogóle unik. Buziaczki dla pani? No. No i co ja mam teraz zrobić?
Welcome to the family, son.
What the fuck? To jest Underlord, to jest kurwa mistrzostwo po prostu. Pipo hej dziad. No, ale ile on musi mieć siły, kurwa? Mnie za girę ciągnie. Ją niesie na plecach. Jebany, kurwa. Jobany. Skurwisyn jobany, no. Giga chat. Super dziad.
Come on.
No właśnie.
Don't you die on us now. You have work to do.
Aha. Co? Oni mu kurwa przyszli rękę tak na... Mnie tu pukają.
Where am I?
Przyszli mu.
What the hell?
Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper.
Who are all you people? Where's Mia?
Eat it. It's good.
Kurwa, FBI zjebane. No co?
Yeah.
Co we mnie rzucasz, gnoju mały?
Get out of there, Marguerite. Hit boy's got to eat. He got to have his supper. Come here, boy.
Shit, oh shit, oh shit, he's not eating it, Jack! He's not eating it!
Shut the hell up, Marguerite!
I made that for him!
Get the hell out of here!
You're a son of a bitch! Oh, I can't believe it, you son of a bitch! He's not eating it! He's not eating it!
This was supposed to be a very special feast. Come here, boy.
Spierdalaj z tym nożem? Co on, kurwa?
God damn it. I bet it's that cop again.
Goddamn pigs! I'm coming back for you.
Babka, pomóż. Babka, trouble jest. Pomóż. Babka. Ale to są pojeby. Jak mam stąd spierdolić? Babka, pomóż. Kurwa. A tak po prostu mogę wstać? Ale myślałem. Kurwa, ghost briefing, ja pierdolę, kurwa, ja pierdolę, kurwa.
Ja kurwa dole. Ja zawału dzisiaj dostanę. Chciałem tylko powiedzieć, że ta gra jest gorsza niż to prosektorium. Pod względem ilości popierdolonych rzeczy, jakie się tu dzieją. Mogę tu coś otworzyć, coś zabrać? Pistolet miałem. Mogę ten pistolet odzyskać? Narzędzia Niko, piła, lina, obroża. Co to kurwa? No to Madison? Oj nie, nie, nie. Byczku. Oj nie, nie, nie. Tu nic nie ma. O, ziele. Ziele, ziele ma przyjaciół wiele. Dobra. Tu to nóż bym stąd zabrał. Dobra, tędy mogę się wydostać pewnie. Ale tu nie ma innego wyjścia. Tu jest jeszcze coś. To do babki idę, czekajcie. Dobra. Wracając. <laughs> Przemo dzisiaj góra wydaje wszystkie swoje bicy. O, tu coś mogę zaczepić. Dziękuję bardzo. Swoją drogą. Ale naprawdę dzisiaj zawał dostanę przez tą grę, jak nie. Mam jeszcze... Ile? 120 koła biców? No dalej. A ja nie chcę zamykać, tylko chcę dalej. Ile kurwa? 120 koła biców i opierdolę. Dobra. Słuchajcie, wychodzimy tędy. Aha, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. A co tutaj jest w ogóle? Czekajcie. A, muszę tam wyjść. Bo muszę kłódkę tutaj otworzyć, kurwa. Nie chciałem iść do nich. Ja mam ich jakoś unikać? Co ja mam robić? Żeby oni mnie... No to ty, Promyczek, nie jesteś biedny, słuchaj. Garaż.
Nie pojebało mnie aż tak. Nie wiem, byłem skłonny w to uwierzyć. Potwierdzone taśmą, w której nie sposób usunąć rękoma. Zostało mi z 30. Okej. Jakby to zrzucić jakoś? Kurwa, no czymś muszę to zniszczyć. Tylko czym, jak tu nic nie ma? Kurwa, zamknięte z drugiej strony. Ja sobie na bieżąco. <laughs> Hehe, fajna ta gra. <laughs> Nieźle kiczu. <laughs> Fajna, taka niestraszna, nie? W ogóle. Co tu się kurwa odpierdala? O nie, on tu idzie. O kurwa. Babka zniknęła. On tu przyjdzie mnie zajebać, prawda?
Did you just slip out before dinner was done?
Kurwa, wiedziałem. Spierdalaj. Oła! No kurwa! I co ja mam zrobić teraz? Spierdalam stąd. Kurwa!
You're wasting your time.
Spierdalaj. Ja pierdolę ten bank jeszcze. O kurwa! Co za gnój jebany. Jaki to jest pojeb. No jest, no. Klucz do klapy.
Hello there. How you been?
Aha. To jest chory pojeb. No. No pierdol się. Okej? Pierdol się. A na space mam obronę. No fajnie, że mam obronę na space. A, okej.
Where in the hell you think you're going to, son?
O, ciekawe. Aha, no ta obrona gówno daje. To zajebiście, nie? Aha, nie mogę tego zamknąć. No kurwa, co ja mam robić? No. Thank you game. Ok, ok.
I got the gift belongs to me.
No jak ja mam kurwa mu uciec?
Oh, you came to the wrong house, boy.
Aha.
Aha. Spierdalam stąd.
Use this to fix your leg.
You can do it.
Co tu kurwa się dzieje? I co, jak se obleję to kurwa nogą, to znaczy na nogę, to mi się przyklei magicznie?
What the fuck?
What the f...
It's Daddy!
No idę stąd, odpierdol się, okej? No właśnie.
All right. Have fun under there, boy. I'm gonna come back for you later.
Aha.